Plansza z napisem Ćwiczenia z codzienności. Plansza z napisem Marcin Miętus. Marcin jest młodym czarnowłosym mężczyzną, ma niewielki zarost i czarne wąsy. Ubrany jest w czarną koszulkę i czarną marynarkę. Patrzy wprost w kamerę prawie nieruchomo. Siedzi za stołem, przykrytym ciemną tkaniną. Dłonie leżą na stole.
Nazywam się Tadeusz Kantor.
Wstaje, mówi.
Wola.
Sięga za poły marynarki. Wyjmuje z wewnętrznej kieszeni klucze, trzyma je nieruchomo.
Klucze.
Ujęcia stołu z góry, ręka odkłada klucze na stół. Marcin sięga do tej samej kieszeni, wyciąga bilet.
Czeski bilet.
Trzyma papierek w ręku, kładzie go na stole gdzieś z boku. Sięga za drugą połę marynarki i wyjmuje.
Zapałki.
Odkłada pudełko na stół. Na zapałkach reprodukcja portretu kobiety. Wciąż patrząc w kamerę, wyjmuje z pierwszej kieszeni.
Grzebień.
Drewniany grzebień z rączką ląduje na stole. Marcin patrzy nieruchomo, wyciąga.
Cukier.
Podłużna saszetka z cukrem ląduje na blacie. Marcin wyjmuje lusterko. Okrągłe i pęknięte.
Lusterko.
Kładzie lusterko na rogu stołu.
Fotografia.
Wyjmuje fotografię zrobioną polaroidem, zdjęcie grupowe, może na jakiejś imprezie. Kładzie je obok kluczy. Z kieszeni wyjmuje nieduże drewienko.
Palo Santo.
Odkłada drewienko poniżej zapałek. Dalej z kieszeni wyjmuje drugą saszetkę z cukrem.
Cukier.
Rzuca ją niedbale. Z nieruchomym spojrzeniem wyjmuje z kieszeni kolejny przedmiot.
Gumka recepturka.
Odkłada ją obok zapałek. Z tej samej kieszeni wyciąga długi biały pasek.
Szelki.
Prezentuje szelki dwiema rękami. Odkłada je zwinięte w rogu stołu. Sięga do kieszeni, a tam...
Temperówka.
Metalowa temperówka znajduje swoje miejsce obok fotografii. W przeciwnej kieszeni
Płyn do dezynfekcji.
Marcin odkłada małą buteleczkę obok grzebienia, zaraz potem wyjmuje banknot.
pięć euro.
Prostuje banknot i kładzie na saszetce z cukrem. Kolejne sięgnięcie do kieszeni.
Kolczyk.
Ręka odkłada małą błyskotkę z fioletowym kamieniem.
Kostka domino.
Marcin kładzie domino na stole. Z prawej kieszeni wyjmuje srebrną papierośnicę.
Papierośnica.
Odkłada.
Następna do wyjęcia jest...
Klisza.
Klisza fotograficzna jest w małym białym pudełeczku. Marcin kładzie ją między gumką a banknotem. Z kieszeni marynarki wyjmuje kolejną rzecz.
Książka.
Marcin odkłada malutką książeczkę z czarno-białym rysunkiem i podpisem Salome. Z prawej kieszeni wyjmuje...
Przedłużacz.
Czarny przedłużacz ma trzy gniazda ze zwiniętym kablem. Kładzie go z boku stołu. Ponownie z prawej kieszeni wyjmuje coś okrągłego.
Srebrna kula.
Umieszcza przedmiot obok srebrnej papierośnicy. Przedmiot z prawej kieszeni wychodzi z trudem. Marcin prezentuje coś małego.
Przypinka.
Odkłada przepinkę z małą tęczą, kładzie ją nad banknotem. Kolejny do wyjęcia jest korek od wina.
Korek.
Układa go z boku, tak że korek prawie wytacza się z kadru. Z prawej kieszeni Marcin wyjmuje kartę.
Dama pik.
Odkłada na środek stołu, powoli kończy się wolne miejsce. Marcin niewzruszony sięga do prawej kieszeni.
Srebrna rękawiczka.
Rękawiczka jest mała i krótka, znajduje miejsce nad damą pik. Z lewej kieszeni Marcin wyjmuje metalowy pilniczek do paznokci.
Pilnik.
Odkłada go poniżej karty. Znowu sięga do kieszeni. To malutki kolorowy przedmiot.
Meksykańska figurka.
Odkłada na stół, wyjmuje żółty wachlarz.
Wachlarz.
Rozpościera go, zasłaniając część twarzy. Widzimy tylko nieruchome oczy. Marcin powoli układa przedmiot na stole. Z lewej kieszeni wyjmuje kurze jajko.
Jajko.
Unosi je w górę, zastyga w bezruchu.
Oto. Prawdziwa, niezafałszowana strona indywidualności. Zapomniane resztki, wstydliwe odpadki, śmieszne organy ludzkiego instynktu przechowywania i pamięci. Nie nazywam się Tadeusz Kantor.
Marcin upuszcza jajko. Plansza z logotypami Cricoteka czterdzieści, Instytucja Kultury Województwa Małopolskiego, Małopolska, Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, Kultura Dostępna. Napis: Projekt jest realizowany ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Kultura Dostępna. Plansza z logotypami. Partnerzy: Teatr dwadzieścia jeden, Centrum Sztuki Włączającej, Małopolski Instytut Kultury, Fundacja Kultury Bez Barier. Plansza z logotypami. Partnerzy medialni: e teatr kropka p l, teatralny kropka p l, notes na sześć tygodni.